Ale ma pani bardzo takie negatywne nastawienie, pani poseł. Zawsze wychodzi kolega, wnioskuje o przerwę, a pani zawsze nie chce przerwy.
No ja to właśnie, ja to właśnie chcę skomentować we wniosku.
A, dobrze, bardzo proszę. Czyli pani jest przeciwko przerwie, bardzo proszę.
Tak. Bardzo dziękuję. Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Ja z wnioskiem przeciwnym, bo poseł Sachajko ciągle prowokuje, nie bacząc na to, że za chwilę znowu usłyszymy, że Donald się wściekł. Bo niestety za tą wściekłością nigdy nie idą żadne dla, pozytywne dla Polski działania, tak jak choćby w przypadku przysyłania nam nielegalnych imigrantów przez Niemców. Nawet zostało to opisane. Wściekłość ta jednak szybko uchodzi, puszczenie tweeta Donalda łagodzi. I gniewu nie staje, pech to straszliwy, by zrobić coś więcej, tak w życiu prawdziwym. I faktycznie, jedyne co potraficie, to chwalenie się naszymi programami. Dzisiaj się dowiedzieliśmy, że to niby wy wprowadziliście osiemset plus. Przestańcie traktować Polaków jak idiotów. Panie nieobecny premierze, mniej teatralnego wściekania się, a więcej pracy. To może w końcu będziecie mieli czym się pochwalić. Bo Polacy zasługują na skutecznego premiera, a nie marnego aktora.
Pani